Cześć! Dzisiaj będą frytki z batatów jako alternatywa, zdrowsza, zdecydowanie zdrowsza alternatywa od tych tradycyjnych frytek smażonych w głębokim tłuszczu. A zatem przechodzę do robienia tych przepysznych frytek. Dwa bataty obierzcie ze skórki i pokrójcie w paski. Bataty już są pokrojone. Teraz pokrójcie cztery ząbki czosnku na mniejsze kawałki. No chyba że wykorzystacie mniejsze ząbki, no to można w ogóle ich nie kroić. Pokrojone ząbki czosnku wrzucam do batatów. W międzyczasie oczywiście możecie nagrzać już piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Ja wykorzystuję takie naczynie. No zaraz zobaczycie, w jakim celu. I teraz dodaję pół łyżeczki pieprzu ziołowego, łyżeczkę ziół prowansalskich oraz łyżeczkę majeranku. I na koniec dwie łyżki soku z cytryny. No jeszcze nie tak na koniec. Szczyptę soli oraz szczyptę pieprzu. I to wszystko zalewam dwoma łyżkami oliwy. I teraz ja mam właśnie taką sprytną miskę, zakrywam przykrywką dokładnie i bardzo dokładnie wstrząsam, żeby te wszystkie przyprawy wraz z oliwą dokładnie obtoczyły warzywa. Sprawdzam, no i w sumie są obtoczone idealnie, jak widać. No, taka miska przydaje się w kuchni niewątpliwie. Jest naprawdę bardzo fajna. Naczynie żaroodporne smaruję niewielką ilością oliwy, ponieważ warzywa są już dobrze obtoczone w tej oliwie, to tutaj nie potrzeba aż tak dużo tej oliwy. I wysypuję zawartość miski.
do naczynia żaroodpornego. I teraz rozprowadzam w ten sposób, żeby każdy z tych paseczków sobie leżał osobno. Wówczas frytki upieką się jednolicie. To jest ważne, żeby żaden z pasków nie leżał jeden na drugim. Oczywiście piekarnik nastawiacie na górę i dół, no to nie ma prawa się dobrze nie upiec. No i te czosnki można sobie rozłożyć również tak, żeby nie były w jednym miejscu. No bo po takim wymieszaniu one mi się skumulowały w jednym miejscu, więc ja sobie je tutaj porozkładam między frytki. To jest właściwie zastanawiające w przypadku batatów, z tego względu, że są to warzywa twarde, bardzo twarde na surowo, a błyskawicznie się robią. Czy to właśnie pieką, czy to gotują. No, wydaje mi się, że już są równomiernie ułożone. No i teraz czekam, aż mi ten piekarnik nagrzeje się do tych stu osiemdziesięciu stopni. Piekarnik mi się już nagrzał, więc wkładam naczynie żaroodporne z tymi frytkami do piekarnika i piekę na stu osiemdziesięciu stopniach, tak około dwudziestu do trzydziestu minut. Ale uwaga, musicie sobie sami ustawić swój piekarnik, bo każdy piekarnik grzeje inaczej. Ja preferuję właśnie pieczenie na funkcji góra-dół na stu osiemdziesięciu stopniach, tak dwadzieścia pięć minut. U Was może to wyglądać nieco inaczej. Okres pieczenia może być krótszy, ten czas, albo dłuższy. No to musicie sobie sami ustalić. I fryteczki z batatów już gotowe. Pamiętajcie jednak, żeby w międzyczasie pieczenia sprawdzać ich miękkość i dostosować temperaturę swojego piekarnika indywidualnie, no bo to jest bardzo istotne. A z czym podawać takie frytki? Otóż można bardzo różnie. Jeżeli jesteście wielbicielami mięsa, no to jak najbardziej można dodać do mięsa, z tym, że pamiętajcie, bataty to są warzywa skrobiowe.
I na przykład w diecie keto no nie za bardzo. Jednak od czasu do czasu jakąś niewielką ilość takich batatów można sobie zjeść, ale z drugiej strony bataty zawierają bardzo cenny utleniacz, karotenoid, więc wspaniale działają na przykład jako profilaktyka raka płuc, więc są warzywem wskazanym. Zdecydowanie lepiej niż te tradycyjne ziemniaki, bo te tradycyjne to są jednak rośliny psiankowate i zawierają trującą solaninę. Ale jak postępować ze zwykłymi ziemniakami, żeby tej solaniny było jak najmniej, również jest taki film na moim kanale, także jeżeli interesuje Was ta kwestia, jak przygotowywać tradycyjne ziemniaki, aby były jak najmniej szkodliwe dla naszych organizmów, taki film znajdziesz również na moim kanale. Akurat batatów to nie dotyczy, to są zdecydowanie bardziej bezpieczne warzywa. Także możecie je podawać do mięs, na przykład do jajka sadzonego, do różnych sałatek, a nawet pałaszować jako przekąskę samodzielnie. Są bardzo pyszne, ale zaraz pokażę Wam przykładowe danie z frytkami z batatów. Dla mnie takim idealnym daniem jest danie z frytek właśnie z batatów w towarzystwie sadzonego jajka oraz mizerii z sałaty. Ja mizerię robię z wykorzystaniem jogurtu naturalnego, ekologicznego i takie danie smakuje mi naprawdę, naprawdę bardzo. A Wy do czego zajadacie frytki z batatów? A jeśli jeszcze ich nie jecie, to jakie macie propozycje podania? Będę bardzo, bardzo ciekawa. Taki prosty przepis, takie zdrowe warzywa, naprawdę coś wspaniałego, coś pysznego, bardzo prostego do przygotowania. I jeżeli interesują Was takie zdrowe, proste przepisy, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami, filmami. Serdecznie pozdrawiam, życzę smacznego i do kolejnego filmu. Pa, pa!